Kwestie ludzkich zachowań i działań właściwie od kilkudziesięciu lat były przedmiotem moich zainteresowań. No i oczywiście pojawiały się pytania ciągle, dlaczego robimy to, co robimy, dlaczego zachowujemy się tak, jak się zachowujemy, dlaczego jednym się udaje, drugim nie, dlaczego niektórzy są bardziej sprawczy w swoich działaniach, bardziej aktywni, bardziej niezależni, celowo zorientowani, inni natomiast głównie koncentrują się na reagowaniu na otoczenie, na to, co to otoczenie wymusza bądź wskazuje. Ja myślę, że napisanie tej książki było konsekwencją drogi <clears throat> mojej osobistej i zawodowej, której przeszedłem. No bo z jednej strony całe życie interesowałem się zagadnieniami związanymi z historią, z polityką, kwestiami patriotyzmu, tożsamości narodowej, także też geopolityki. Z drugiej strony moje wykształcenie gruntowne, prakseologiczne koncentrowało mnie na działaniach ludzkich, na działaniach, które są etyczne i moralne z istoty, nad sprawnością tych działań. Koncentrowałem moją uwagę nad analizą uwarunkowań działań sprawnych i nad możliwościami usprawniania, czyli optymalizowania tych działań, poprawiania tych działań. A zatem kwestie ludzkich zachowań i działań właściwie od kilkudziesięciu lat były przedmiotem moich zainteresowań. No i oczywiście pojawiały się pytania ciągle, dlaczego robimy to, co robimy, dlaczego zachowujemy się tak, jak się zachowujemy, dlaczego jednym się udaje, drugim nie, dlaczego niektórzy są bardziej sprawczy w swoich działaniach, bardziej aktywni, bardziej niezależni, celowo zorientowani, inni natomiast głównie koncentrują się na reagowaniu na otoczenie, na to, co to otoczenie wymusza bądź wskazuje. Więc ta problematyka w rezultacie ona tkwiła gdzieś w kontekście tego, co przez ostatnie kilkadziesiąt lat zawodowo czyniłem. W ostatnich kilku latach, wiedząc, że moja droga zawodowa, ta oficjalna, już się kończy, Napisałem dwie książki naukowe. Jedna stricte prakseologiczna dotycząca działań sprawnych, <clears throat> tych indywidualnych i zespołowych, i druga, która ukazała się w tym roku, to książka poświęcona komunikacji interpersonalnej w aspekcie perswazyjnym. I właściwie tymi książkami zamknąłem tą działalność moją naukową i też pojawił się moment, pojawił się czas na spełnienie tych swoich takich naturalnych potrzeb i naturalnych dążeń związanych z napisaniem czegoś, co z jednej strony dotyczyć powinno zaprzeczenia działań sprawnych, jakimi zaprzeczeniem działań mądrych, jakimi są działania czy zachowania głupie, albo w szerszym tego słowa znaczeniu dotyczących głupoty jako właściwości ludzkiej, a i także tego drugiego aspektu, który mnie zawsze nurtował, związany z istotną zmianą naszych, naszej percepcji, naszych poglądów, z wypieraniem się tożsamości, kultury, z bardzo takim prostym przyjmowaniem wszystkiego, co w tej chwili globalizacja nam niesie, czy a w szerszym tego słowa znaczeniu współczesny neomarksizm. Myślę, że takim impulsem do napisania tej książki były też wydarzenia związane z wyborami <clears throat> piętnastego października ubiegłego roku, z czasem poprzedzającym te wybory, samymi wyborami i czasem bezpośrednio po wyborach. To myślę, że było dla mnie takim ostatecznym impulsem, żeby siąść i wreszcie napisać coś od siebie, coś, co nie jest pracą naukową, taką, którą <clears throat> zajmowałem się przez całe życie, ale pracą bardziej publicystyczną, bardziej, bardziej osobistą. Coś, co jest, stanowi rozprawę tematyczną, w której chciałem wyrazić przede wszystkim własne poglądy, ale też oczywiście w oparciu o źródła naukowe, ale nie tylko, także publicystyczne. To jest w istotnym, istotnej mierze spełnienie moich takich osobistych potrzeb. Ogrom-, odczuwałem ogromną potrzebę napisania czegoś takiego, wypowiedzenia się w kwestii, która, czy w kwestiach, która, które wy-, wywołują mój wielki niepokój. A te kwestie to rozprzestrzeniająca się głupota społeczna i y, W szerokim tego słowa znaczeniu obojętnienie społeczne, wycofywanie się społeczne z wartości narodowych, z wartości naszych kulturowych. No i w ten sposób ta praca powstała. Najpierw miał być to felieton, myślałem, później esej. Okazało się bardzo szybko, że nie mam dość talentu, żeby napisać esej o tej problematyce, że znacznie łatwiej mi napisać rozprawę, która ma bardziej formalny i ustrukturyzowany charakter, w której mogę postawić pewne tezy i te tezy w świetle faktów i argumentów próbować uzasadnić. A zatem w tej pracy więcej jest aspektów faktograficznych i argumentacyjnych, perswazyjnych, aniżeli stylistycznej. Ale myślę, że dla samej pracy, dla jej wartości to się w sumie okazało lepsze i ta praca z tego względu będzie miała no bardziej, czy ma wręcz moim zdaniem bardziej ponadczasowy charakter. Oczywiście dynamika zjawisk społecznych w Polsce i w świecie i w Polsce jest tak wielka, że niektóre aspekty pojedyncze dosłownie należało być może skorygować, ponieważ z dnia na dzień <clears throat> dokonują się wielkie zmiany czy wielkie zwroty. Niemniej jednak większość wskazanych tez, interpretacji, jak już powiedziałem wcześniej, ma charakter uniwersalny, ma charakter trochę ponadczasowy. One się na pewno nie zdewaluują ani w tym roku, ani za rok, ani za lat kilka. No więc to są te powody, które przyświecały napisaniu tej pracy i jej wydaniu.